Czy można i warto robić biznes w Ukrainie? Czy opłaca się to polskim przedsiębiorcom już dziś? O tym porozmawiamy z Bogdanem Zawadewiczem, dyrektorem Biura Analiz Rynku Ryzyka Ekonomiczno-Geopolitycznego Banku Gospodarstwa Krajowego. Zapraszam. Panie dyrektorze, dzień dobry. Witam w studiu.
Dzień dobry.
Jesteśmy na Europejskim Kongresie Gospodarczym, gdzie gdzieś ten temat Ukrainy się przewija, bo to, co się tam dzieje, rzutuje zarówno na sytuację w Polsce, ale też patrzymy na tę Ukrainę od pewnego czasu jako miejsce polskich inwestycji. Mówi się o odbudowie. Ja wiem, że pan nie lubi tego słowa. To wyjaśnijmy, dlaczego nie lubi pan słowa odbudowa. Dlaczego ono nie jest za bardzo trafne w stosunku do tego, co tam się ma dokonać.
Tak. Znaczy, dziękuję bardzo za to pytanie. Czy pojęcie odbudowy, my stoimy na takim stanowisku, mając na uwadze też nasze analizy, które na bieżąco dokonujemy, ono nie odzwierciedla rzeczywistości, ani też rzeczywistych potrzeb państwa i gospodarki ukraińskiej. Termin odbudowa, i tutaj już odnoszę się konkretnie do dokumentu Banku Światowego, raportu tak zwanego RDNA 3, został opublikowany w lutym tego roku, to była trzecia edycja tego dokumentu, w którym są policzone zarówno straty, zniszczenia, jak i potrzeby Ukrainy. I w tym komponencie zniszczeń no 70% tych wartości, tych sumy, która jest podawana, to jest kilkaset, no ponad 400 miliardów euro, odnosi się do terenów, które są albo okupowane przez Federację Rosyjską lub znajdują się tuż przy linii frontu. To oznacza tyle, że tam żadnego rodzaju inwestycje właśnie związane z odbudową nie będą wykonywane, są niemożliwe z wiadomych obiektywnie istniejących okoliczności.
Są niemożliwe.
W związku z tym my proponujemy narrację, która zmienia nieco środek ciężkości i przesuwa go w stronę pojęcia modernizacji. Bo modernizacja to jest to oczywiście szeroka kategoria, bo ona zakłada nie tylko modernizację taką materialną Ukrainy, ale także modernizację z takich obszarów miękkich, czyli budowania zasobów, kompetencji, wiedzy, instytucji, bo to jest po pierwsze coś, co dzisiaj już możemy robić i robimy. Po drugie, to jest coś, co jest kluczowe w procesie integracji i będzie kluczowe w procesie integracji Ukrainy ze strukturami zachodnimi, a po trzecie, będzie miało realne i ma realne przełożenie na gospodarkę Ukrainy, tak? Więc dlatego ta modernizacja jest dla nas tak istotna. I teraz jak przyjmiemy to kryterium, też kryterium geograficzne, o którym przed chwilą mówiłem, czyli odłożymy te terytoria okupowane i znajdujące się przy linii frontu i skoncentrujemy się na tych terytoriach, które są pod kontrolą władz ukraińskich, wówczas otrzymamy nieco inny obraz też tych potrzeb, możliwości biznesowych w Ukrainie. I tutaj te potrzeby są dużo mniejsze niż tej liczby ponad 400 miliardów, to jest około 150-150 miliardów euro, rozłożone na 10 lat, podzielone na różne sektory, infrastruktura, transport, sektor energetyczny. I to też jest ważna informacja dla biznesu zewnętrznego, który jest zainteresowany potencjalnymi inwestycjami w Ukrainie.
Powiedział Pan o rzeczy bardzo ważnej, to znaczy wygląda na to, że Ukraina nie przeszła jeszcze tej ścieżki, którą Polska przeszła, modernizacyjną ścieżkę. Nie chodzi tylko o technologię, wymianę maszyn w zakładach pracy, tylko wymianę pewnych warstw, być może w mózgu, w mentalności, w duszy.
Tak.
Ukraina przechodzi rewolucyjną ścieżkę budowania własnej tożsamości na pewno. Pytanie, czy buduje tożsamość ekonomiczną, taką, jaka już w Polsce dzisiaj istnieje. Czy na to też należy nałożyć nacisk, żeby robić tam biznes po prostu najzwyczajniej w świecie zwykły, normalny, a nie oparty na przykład na korupcji, tak jak to bywało wcześniej.
Tak. Znaczy te wszystkie rzeczy, czyli tak zwane wzorce, pewne normy, pożądane normy społeczne, o których Pan wspomniał, które są częścią tej procesu europeizacji Ukrainy. I dzisiaj ta nowa tożsamość ukraińska, która powstaje, ona powstaje w ramach, w obrębie tych procesów europeizacji. To jest bardzo, bardzo istotne, ponieważ tutaj będą wprowadzane poprzez, znaczy te nowe normy i wzorce społeczne i pożądane zachowań będą generowane poprzez wprowadzanie, poprzez konwergencję prawno-instytucjonalną Ukrainy z systemem prawnym Unii Europejskiej. To jest absolutnie fundamentalna i kluczowa kwestia. I tutaj poruszamy też ważny wątek wsparcia finansowego, bo ono jest połączone z tą transformacją, o której Pan wspomniał. Znaczy Unia Europejska zaproponowała, czy już rozpoczęła w tym roku, zainicjowała tak zwany Ukraine Facility, to jest instrument na rzecz Ukrainy. Jest to instrument finansowego wsparcia podzielony na trzy filary. I to jest budżet tego instrumentu jest do 50 miliardów euro na najbliższe 4 lata. I tam jest taki mechanizm warunkowości, czyli środki będą wypłacane zarówno bezpośrednio do budżetu państwa ukraińskiego, jak i będą inwestowane w gospodarkę pod warunkiem spełniania pewnych kamieni milowych. I te kamienie milowe, tam co kwartał będzie ewaluacja ze strony organów unijnych postępów Ukrainy w tych procesach reform. No i to jest właśnie ta przede wszystkim konwergencja prawno-instytucjonalna, bo ona jest takim trzonem i ona wygeneruje w dłuższej perspektywie czasowej, już generuje, już tworzy pewne nowe wzorce i postawy, tak?
Mamy zatem dosyć jasno określoną, aktywną rolę Unii Europejskiej jako ważnego gracza tej wielkiej zmiany. Jaka jest rola państwa polskiego w tym całym procesie? Zarówno z punktu widzenia tego, o którym mówimy, takiego bardziej polityczno-geopolitycznego, takiego bardziej w naszym interesie to jest, a na ile gospodarcza, taka twarda gospodarcza, gdzie są korzyści potencjalne, gdzie my inwestujemy, a na ile tam jest do odegrania rola przez polskich przedsiębiorców prywatnych.
Jasne. Znaczy ja od początku rosyjskiej inwazji na Ukrainę powtarzam, że Że Ukraina i to, jak się zachowa państwo polskie, my wszyscy jako społeczeństwo, jako gospodarka w obliczu tego kryzysu, tego, co się dzieje za naszą wschodnią granicą, będzie niejako papierkiem lakmusowym i będzie takim procesem, w którym się dowiemy bardzo dużo o samych sobie. Dowiemy się też o własnych deficytach, o tym, czy sobie potrafimy poradzić z pewnymi szokami zewnętrznymi, tak zwanymi szokami zewnętrznymi czy sytuacjami kryzysowymi, jak te kryzysy wpłyną na to, jak my się będziemy do tego dostosowywać, czyli się będziemy zmieniać. No i tutaj mamy obraz, który w mojej opinii jest niestety nieco ambiwalentny, czyli z jednej strony w tej pierwszej fazie inwazji rosyjskiej, kiedy kluczowa była pomoc humanitarna, wsparcie naszego społeczeństwa i państwa dla przede wszystkim dla uchodźców ukraińskich, czy też wsparcie militarne, czy Polska jest jednym z największych donorów pomocy wojskowej dla Ukrainy. I tutaj w pierwszej fazie tego kryzysu uważam, że zdaliśmy w całości ten egzamin. Natomiast my powoli, nie tylko my, ale też cały świat zachodni, przechodzimy do kolejnej fazy wsparcia Ukrainy. Jest to faza tak zwanej pomocy rozwojowej, czyli wykorzystywania instrumentów finansowych do wsparcia przede wszystkim samorządów ukraińskich, małych i średnich przedsiębiorstw, też budowania zachęt instytucjonalnych dla naszego kapitału prywatnego do inwestowania w Ukrainie. I tutaj niestety no jest nieco gorzej. Niezbędne są pewne decyzje polityczne. I tutaj Bank Gospodarstwa Krajowego ma kluczową do odegrania rolę i to wynika z faktu, że my jako BGK, jako jedyna instytucja w Polsce, mamy dostęp do tych głównych środków finansowych unijnych, czyli właśnie do wspomnianego tak zwanego Ukraine Facility. Tyle, że musimy mieć pewien wkład własny w ten instrument, na pokrycie własnego ryzyka. No i tutaj, tak jak mówię, są wymagane pewne decyzje polityczne, natomiast muszę wspomnieć o tym, że beneficjentami, przede wszystkim beneficjentami tego wsparcia powinny być małe i średnie firmy ukraińskie i, jak mówiłem, samorządy, ponieważ to one dzisiaj walczą o przetrwanie. Znaczy my musimy mieć taką realną perspektywę tego, co się dzieje dzisiaj na Ukrainie. Żaden kapitał prywatny, zagraniczny nie będzie na większą skalę dzisiaj inwestował na Ukrainie, bo to nie jest ten moment. Natomiast kluczowe jest przetrwanie gospodarki ukraińskiej, podmiotów gospodarczych ukraińskich i do nich są skierowane te instrumenty wsparcia i tak jak mówię, my mamy pewną istotną rolę tutaj do odegrania.
To, o czym pan powiedział, wymaga pewnej zmiany mentalnej, bo jeżeli spojrzymy, tak powiem obrazowo, jeżeli spojrzymy na Niemców, to oni są przyzwyczajeni poniekąd do tego jako społeczeństwo, że od kilkudziesięciu lat wspierają biedniejsze kraje, które przystępowały do Unii. Hiszpanię, Portugalię, potem Polskę, Rumunię, Bułgarię. Oni są tymi pomagającymi w konwergencji, tak? My przyzwyczailiśmy się przez tych 30 lat, że jesteśmy biorcą tej pomocy. Nawet jest to jakiś atut w mówieniu o Unii Europejskiej na dwudziestolecie, że ona nam tyle dała, prawda? Nie dostrzegamy tych standardów też, które przy okazji, w cudzysłowie, do Polski dotarły i one są być może ważniejsze od pieniędzy.
Czy u nas musi zajść taka zmiana mentalna, żeby doszło do decyzji politycznych akceptowalnych społecznie, również przez przedsiębiorców polskich, że to my jesteśmy tym pomagającym?
Znaczy ja wierzę, że ta zmiana zachodzi i tutaj pan nawiązuje do różnych form wsparcia, brania odpowiedzialności za tych słabszych, za tych, którzy aspirują do integracji z pewnymi strukturami, aspirują do przyłączenia się do grupy państw rozwiniętych. I tak jak pan mówił, no my już przez ten proces przeszliśmy i to, co na poziomie mentalnym powinniśmy zrozumieć, to jest fakt, że my osiągnęliśmy taki poziom rozwoju, gdzie możemy stać się eksporterem kapitału na zewnątrz, tak? Czyli w ogóle stać się eksporterem kapitału. Czyli zacząć aktywniej finansowo angażować się w innych krajach, w tych krajach rozwijających się, bo to nie jest tylko Ukraina, to jest Mołdawia, to są Bałkany Zachodnie, to są państwa afrykańskie. No ale tutaj są potrzebne rozwiązania systemowe i wzorem państw Europy Zachodniej, państw, które mają wieloletnie doświadczenia w wykorzystywaniu, zarządzaniu tymi instrumentami finansowymi, w rozwijaniu czegoś, co my nazywamy systemem pomocy lub współpracy rozwojowej, co w Polsce dopiero się krystalizuje i w którym to systemie Bank Gospodarstwa Krajowego ma do odegrania kluczową rolę. I to też jest pewne kopiowanie rozwiązań, które istnieją w państwach zachodnich, gdzie banki rozwoju, krajowe banki rozwoju zajmują kluczowe miejsce w tej architekturze systemów pomocy rozwojowej. I tutaj oczywiście, tak jak mówię, no, są konieczne pewne decyzje polityczne, bo my kompetencje i zasoby wiedzy do działania w obszarze pomocy rozwojowej już mamy. Mamy projekty w Afryce, mamy projekty w Mołdawii. Natomiast problem, przygotowujemy się teraz do zaangażowania w Ukrainie. Natomiast problem jest taki, że my do tej pory wykorzystywaliśmy środki unijne w tych instrumentach pomocowych. No i teraz decyzje są konieczne do tego, żeby zacząć wykorzystywać też kapitał polski, czy nasze środki własne do tego, żeby te instrumenty pomocy rozwojowej budować i implementować.
To ja na koniec poproszę o wyjaśnienie pewnego nieporozumienia, moim zdaniem, które bardzo silnie jest rozpowszechnione w polskich umysłach. Ono dotyczy tego, po co jest pomoc rozwojowa. Znaczy, nazywa się to pomoc rozwojowa, więc brzmi jak empatia jakichś sióstr miłosierdzia i braci miłosierdzia wobec słabszych, tak? Czyli my tam generalnie pomoc charytatywną upowszechniamy. Czym jest naprawdę pomoc rozwojowa?
Jasne. Znaczy, największa konfuzja chyba istnieje między pojęciami pomocy humanitarnej i rozwojowej, które u nas są naprzemiennie używane, a de facto oznaczają bardzo różnego rodzaju aktywności. Czy w ogóle jest fundamentalna różnica między pomocą humanitarną a pomocą rozwojową. Pomoc rozwojowa służy, oczywiście głównym beneficjentem pomocy rozwojowej powinien być kraj odbiorca, czyli kraj rozwijający się. Podmioty z tego kraju, to mogą być MŚP, mogą być to instytucje, bo pomoc rozwojowa również zakłada pomoc techniczną, to jest już bardzo, bardzo ważne. Natomiast długofalowo pomoc rozwojowa ma służyć także wprowadzaniu naszych firm do tych państw odbiorców tejże pomocy. Czyli to ma być sytuacja, w której beneficjentem też staną się polskie podmioty, tylko to jest perspektywa pewna długofalowa, tak? To nie są, inwestujemy w przyszłość, inwestujemy w polski soft power, inwestujemy w relacje, Inwestujemy w budowanie partnerskich relacji właśnie z tymi państwami odbiorcami i sami też zdobywamy pewne zasoby i kompetencje, znaczy zasoby wiedzy o tych państwach, rozwijamy nasze kompetencje z tych obszarów.
Inwestujemy w przyszłość, tak?
No jest to taki mechanizm, który, tak jak mówię, my też nie wymyślamy czegoś od nowa. To są sprawdzone mechanizmy funkcjonujące w rozwiniętych państwach zachodnich, które to robią od dekad de facto, które mają powołane do tego agencje specjalne, ministerstwa nawet, tak jak to jest w Niemczech. My oczywiście jesteśmy w relacjach z tymi instytucjami zachodnimi i od nich czerpiemy wiedzę o tym, jak ten system powinien w praktyce funkcjonować. Staramy się szukać takich inspiracji, takich najlepszych praktyk z tych systemów i proponować to naszym decydentom, poszerzać też wiedzę i świadomość o tym, czym pomoc rozwojowa de facto jest. No i tak jak mówię, mamy nadzieję, że też ta Ukraina będzie taką szansą, jeżeli się zdecydujemy na pełne zaangażowanie w ramach Ukraine Facility i szerzej pomocy rozwojowej, że to będzie taki moment przełomowy dla budowy spójnego, stabilnego systemu pomocy rozwojowej w Polsce, który potem będzie implementowany, wykorzystywany w innych państwach na świecie.
Mamy wiele atutów, mamy chyba dobry moment, wbrew mimo tych wszystkich kryzysów, mimo że to jest, mówimy o sytuacji wojennej, mamy chyba coraz większą świadomość tego, że to jest win-win. Ta pomoc rozwojowa to jest win-win, klasyczny efekt win-win.
Tak.
Spróbujmy wykorzystać też zasoby BGK, jej doświadczenie, które przez ostatnie lata zdobyliście. Bardzo dziękuję za tę rozmowę.
Dziękuję.
Moim gościem był Bogdan Zawadewicz, dyrektor Biura Analiz Ryzyka Ekonomiczno-Geopolitycznego Banku Gospodarstwa Krajowego. Dziękuję za uwagę.